Ewangelia według świętego Jana, rozdział czternasty, wersety od drugiego do jedenastego. W domu Ojca mego wiele jest mieszkań. Gdyby było inaczej, byłbym wam powiedział, idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem, i wy byli. I dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Rzekł do niego Tomasz: Panie, nie wiemy, dokąd idziesz, jakże możemy znać drogę? Odpowiedział mu Jezus: Ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca tylko przeze mnie. Gdybyście byli mnie poznali, i Ojca mego byście znali. Odtąd go znacie i widzieliście go. Rzekł mu Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a wystarczy nam. Odpowiedział mu Jezus: Tak długo jestem z wami i nie poznałeś mnie, Filipie. Kto mnie widział, widział Ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam Ojca? Czy nie wierzysz, że jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Słowa, które do was mówię, nie od siebie mówię, ale Ojciec, który jest we mnie, wykonuje dzieła swoje. Wierzcie mi, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie. A jeśli by tak nie było, to dla samych uczynków wierzcie. Dobry wieczór. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj trochę dłuższy fragment, ale dość taki znany fragment, dość często cytowany. Tutaj Pan Jezus mówi, że ja jestem droga i prawda i żywot. W niektórych tłumaczeniach rzeczywiście jest ja jestem drogą, prawdą i żywotem albo życiem. Może wydawałoby się to takie bardziej mm, gramatyczne, że Pan Jezus mówi ja jestem drogą i prawdą i życiem. Natomiast kiedy sięgniemy do oryginału, tam wyraźnie jest napisane, że Pan Jezus o sobie mówi, że ja jestem droga i prawda i żywot. Czym to się różni? Kochani, kiedy Pan Jezus powiedziałby, że jest drogą, to mógłby być jedną z wielu dróg. Kiedy mówi, że On jest droga, to wskazuje na konkretną, właściwą drogę. Jeżeli mówi, że jest prawda, to jako jedyna prawda absolutna. I jako żywot, to życie, jako jedyny, który jest życiem i daje życie. Kochani, jest to niesamowicie ważne, dlatego że dzisiaj, zresztą i dwa tysiące lat temu, ma, było wiele pomysłów na prawdę, wiele pomysłów na życie i wiele pomysłów na Boga. I jeszcze wcześniej również ludzie różne mieli wyobrażenie na temat Boga. Od samego początku właściwie, kiedy Bóg stworzył niebo i ziemię, Adama, Ewę, raj, oni się rozmnożyli, wszedł grzech, to ludzie zaczęli inaczej postrzegać sobie Boga i wymyślać Boga. Ale Bóg to nie jest ktoś wymyślony. Bóg jest bytem, który zawsze był, zawsze będzie.
I oczywiście Bóg pokazuje nam się. Boga nikt nigdy nie widział, Boga nikt nigdy do końca nie poznał, ale Bóg w swej tajemniczości pozwolił na pewne rzeczy, abyśmy o Bogu się dowiedzieli i poznali. I to, co On chciał, to nam przedstawił i zostawił właśnie w Piśmie Świętym, abyśmy poznali Boga. Ale tutaj też możemy przeczytać tą rozmowę Pana Jezusa z, ze swoimi uczniami i widzimy i dostrzegamy, że żeby poznać Boga, to nie tylko, że czytamy Pismo Święte, ale tutaj się dowiadujemy, że prawdziwie można poznać Boga tylko i wyłącznie przez poznanie Jego Syna, właśnie przez poznanie Jezusa Chrystusa. I tutaj znowu przez te lata pojawiły się różne religie, różne pomysły na Boga i ci wyznawcy twierdzą, że ich Bóg jest tym Bogiem prawdziwym i chcą pokazywać Boga. Ale tutaj dowiadujemy się, że prawdziwego Boga można poznać tylko i wyłącznie przez poznanie Jezusa Chrystusa. Jest to o tyle ważne, kiedy mamy, no dobrze, powiem to, jakby trzy podobne do siebie religie. Ja wiem, to nie jest do końca składnie teologicznie i wiem, że gdzieś tam usłyszę głosy chrześcijaństwo to nie jest religia. Tak, oczywiście o tym wiem. Natomiast mamy judaizm, mamy Żydów, o których czytamy przecież w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie. Czytamy tam o Bogu. I jest gdzieś taki pomysł, że właśnie Bóg Żydów, Bóg chrześcijan oraz Bóg muzułmanów to jest ten sam Bóg. I każdy, każda ta religia przedstawia Boga w jakiś sposób. Ale tutaj czytamy, że żeby poznać Boga, tego prawdziwego Boga, nie można go inaczej poznać, jak tylko i przez Jezusa Chrystusa, przez poznanie Jezusa Chrystusa. Co to oznacza? To oznacza to, że ci, którzy nie uznają Jezusa Chrystusa jako Syna Bożego, nie wystarczy Go uznać za dobrego człowieka, za jednego z proroków. Jego trzeba uznać za Boga, Syna Bożego. Oczywiście nie da się tego, jeżeli Ojciec nie przyprowadzi, nie da tego objawienia właśnie z góry. Ale też jeżeli nie mamy tego objawienia, to nie możemy powiedzieć, że znamy Boga. Samo przeczytanie Pisma Świętego może pomóc jak najbardziej w poznaniu Boga, ale niekoniecznie da nam obraz Boga i poznanie Boga.
Bo jeżeli uwierzymy, że Jezus Chrystus jest jedyną drogą, On jest tą drogą, która prowadzi do Ojca, On jest tą prawdą, ta jedyna prawda, która prowadzi do Ojca i On jest tym życiem, które prowadzi do Ojca, wtedy jesteśmy w stanie poznać prawdziwego Boga. Też słyszy się, że jest wiele właśnie religii do Boga, wiele dróg do Boga. Ale tutaj wyraźnie w tym fragmencie, a i nie tylko w tym fragmencie, zobaczymy, że jest tylko jedna droga. Więc Pan Jezus jest droga, nie drogą, nie jedną z wielu, ale jest tą konkretną, jedyną, która przyprowadza do Ojca. Tutaj też pięknie widzimy, że Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem do Boga Ojca i nie ma innego. To nam pięknie pokazuje, że żeby przyjść do, do Boga, musimy uwierzyć Jezusowi Chrystusowi. Wszelkiego rodzaju inne zabiegi, wszelkiego rodzaju inne możliwości, inne drogi, po których chcemy iść i przychodzić do Boga, no są właściwie bez sensu, są niczym. Jest tylko jedyny pośrednik, Jezus Chrystus. Tutaj tak czytamy w tym fragmencie. Oczywiście możemy też przeczytać inny fragment, na przykład z listu apostoła Pawła do Tymoteusza i wiele, wiele innych, które właśnie wskazują, że tylko i wyłącznie przez Jezusa Chrystusa możemy przyjść do Boga. Czy w takim razie jest możliwość, aby przyjść do Jezusa przez kogoś innego? Kochani, wiem, że są takie próby, ale w Piśmie Świętym nie znajdziemy wskazań na to, aby przychodzić do Pana Jezusa przez kogoś innego. Wyraźnie tutaj mówi Pan Jezus na przykład do Filipa: jesteś ze mną, widziałeś mnie. To ci powinno wystarczyć, aby poznać Ojca. Nigdzie nie widzimy, aby Pan Jezus wskazywał na jakiegoś pośrednika pomiędzy Nim a zwykłymi ludźmi, a wręcz przeciwnie. Pan Jezus nawet dzieciom, malutkim dzieciom mówił: przyjdźcie do mnie, wy same. Te dzieci chciały przychodzić, ludzie przynosili dzieci do Pana Jezusa. Co prawda uczniowie chcieli zabronić, ale Pan Jezus, sam Pan Jezus powiedział: nie zabraniajcie. Każdy może do mnie przyjść. I ci, co przyjdą do Pana Jezusa, Pan Jezus mówi: ja ich nie odrzucę, ja ich nie zostawię. Sam wzywa nas, że wszyscy, którzy jesteśmy spracowani, obciążeni, przyjdźcie do mnie, do mnie bezpośrednio, a ja wam dam ukojenie. Kochani, I to nam pokazuje, że mamy bezpośredni dostęp do Pana Jezusa Chrystusa. Nie potrzebujemy żadnego pośrednika do Pana Jezusa, a kiedy przyjdziemy do Pana Jezusa, to Pan Jezus jest jedynym pośrednikiem, który może przywieść nas do Ojca. Przez Niego możemy wszystko powiedzieć Ojcu. Kochani, to jest niesamowite podejście i postawa Boga Wielkiego. Popatrzcie się, my zwykli ludzie stworzeni przez Boga, tak naprawdę nieistotni, tacy malutcy, mamy dostęp do Boga, wielkiego, potężnego Boga i Bóg wzywa nas, abyśmy właśnie do Niego przychodzili. I On się nawet cieszy, że my, zwykli ludzie, prości, możemy do Niego przyjść i daje nam bezpośredni kontakt z sobą. Ojciec przez Chrystusa, a Chrystus wzywa, przyjdźcie do mnie bezpośrednio. To jest, kochani, piękne zapewnienie, że nie jesteśmy sami, nikogo nie potrzebujemy do tego, aby przyjść do Jezusa Chrystusa. A Jezus Chrystus czeka na nas, jeżeli tylko chcemy, Bóg czeka, aż do Niego przyjdziemy. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.